Prawdę mówiąc, poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.
Katarzyna Bernat, witam szanowni państwo. Gościem w studiu jest dzisiaj Magdalena Fogiel-Litwinek, dyrektor Wojewódzkiego Domu Kultury imienia Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
A opowiemy Państwu o wydarzeniach planowanych w Wojewódzkim Domu Kultury, ponieważ przed nami finisz karnawału, przed nami Dzień Świętego Walentego, czyli popularne walentynki. I Wódek oczywiście odpowiada na te wydarzenia, przygotowując specjalną ofertę karnawałowo-walentynkową.
Dokładnie jest tak, jak pani redaktor mówi, <clears throat> a ze względu na dużą sympatię i do pani redaktor, i do całego Radia eM, mam dla państwa też niespodziankę. Mogę powiedzieć, pani redaktor?
Oczywiście, możemy zacząć od niespodzianki, proszę bardzo.
Może być od niespodzianki.
Myślę, że słuchacze bardzo lubią niespodzianki.
To zaczniemy od niespodzianki. Jutro, czyli w czwartek, 5 lutego, mamy w Wojewódzkim Domu Kultury przepiękny koncert. Takiego koncertu jeszcze w Polsce nie było, bo do tej pory nikt nie wpadł na taki pomysł, żeby połączyć dwie orkiestry wojskowe. To są dwie orkiestry dęte, orkiestra z Radomia i z Lublina. Już od dawna nie ma żadnych wejściówek, ale dla słuchaczy Radia eM zostało zostawionych 10 wejściówek i one po programie zostaną położone na portierni w Wojewódzkim Domu Kultury i na hasło Radio eM będzie można sobie taką wejściówkę za darmo odebrać.
Więc drodzy Państwo, po programie proszę udać się szybko do Wojewódzkiego Domu Kultury i na hasło Radio eM można odebrać te bilety na jutrzejszy wspaniały koncert, koncert karnawałowy połączonych orkiestr wojskowych z Radomia i Lublina. Początek tego koncertu o godzinie 18.
Tak, jeszcze chciałabym dodać, że ten koncert jest wyjątkowy nie tylko ze względu na to, że mamy dwie orkiestry wojskowe. Oni ćwiczą już od wczoraj i <laughs> cieszymy się bardzo, bo ten koncert naprawdę będzie piękny, ale mamy też wyjątkowych wokalistów, solistów.
Kogo?
Będzie Stasiek Kukulski, to jest młody człowiek, który naprawdę przebojem wdarł się w ubiegłym roku na polską scenę muzyczną. Stasiek Kukulski wygrał szansę na sukces, oczarował jurorów, oczarował publiczność. W tej chwili stara się, aby być w preeliminacjach do Eurowizji 2026 i ten młody, zdolny człowiek będzie jutro występował u nas na scenie. Będzie też przepiękna kobieta, Aleksandra Itkowska, to też młoda artystka z przepięknym głosem. Do tego ten anturaż przepięknej kobiety, więc ten koncert będzie miał wszelkiego rodzaju walory, bo świetna muzyka, świetni soliści i do tego jeszcze młodzi z energią.
Jeżeli ktoś z Państwa nie ma biletu, no bo tak jak mówię, no zostało 10 ostatnich, to w ciągu 2 dni po koncercie ten koncert nagrywamy na 3 kamery, będzie zrobiona profesjonalna relacja i ten koncert będzie można sobie obejrzeć u nas na Facebooku Wojewódzkiego Domu Kultury, więc zachęcam, bo to będzie naprawdę wyjątkowe wydarzenie, na pewno się Państwo nie zawiodą.
Ale obejrzeć to nie to samo, co obejrzeć w internecie, to nie to samo, co przybyć na miejsce, więc drodzy Państwo, jeszcze raz przypominam, 10 biletów w Wojewódzkim Domu Kultury czeka na Państwa. Na hasło Radio eM możecie je odebrać, ale to nie wszystko, to nie wszystko.
Ale to nie tylko, nie wszystko. To nie wszystko.
Właśnie, przejdźmy do kolejnych propozycji, które Państwo przygotowaliście.
Jesteśmy, proszę Państwa, przygotowani, żeby praktycznie codziennie oferować coś ciekawego. W czwartek koncert, w piątek mamy komedię, jeżeli ktoś ma chęć na pośmiać się. Komedia lekka, łatwa, przyjemna, goło i wesoło. Praktycznie przez 1,5 godziny cały czas są salwy śmiechu na widowni, ponieważ było bardzo duże zainteresowanie, to są 2 spektakle. Pierwszy jest o godzinie 17, drugi o godzinie 20:15, także zapraszamy. W sobotę, tak.
Ale drodzy Państwo, dodam, tytuł Goło i wesoło wcale nie oznacza, że tam będzie jakaś golizna. <laughs> Bo znając panią dyrektor, jestem przekonana, że na pewno wszystko będzie na poziomie, w należytym porządku.
Tak. Dokładnie, goło nie oznacza od razu tego, że artyści będą występować nadzy na scenie. To jest taka pewna przenośnia. Ale zachęcam, bo będzie się można naprawdę pośmiać. W sobotę przed południem jest bal karnawałowy dla dzieci. Po południu mamy jeszcze ostatnie takie elementy związane ze świętami Bożego Narodzenia. Mamy spektakl Opowieść Wigilijna. Ja ten spektakl już widziałam. To jest spektakl w reżyserii pani Moniki Śliwińskiej-Szostak. Ta przemiana pana Scrooge'a pokazana jest w taki profesjonalny, świetny sposób. Więc taką mam ofertę na sobotę, a w niedzielę wracamy do muzyki. Piękny koncert Ballady na dwa serca, to jest pan Andrzej Korycki i Dominika Żukowska. Bardzo taki sentymentalny, wzruszający koncert. Zachęcam Państwa do przyjścia. W przyszłym tygodniu niezwykłą mamy ofertę i ona jest skierowana przede wszystkim do dzieci i młodzieży, <clears throat> dlatego że podjęliśmy współpracę z Teatrem Muzycznym Forte z Wrocławia i w wyniku tej współpracy teatr realizuje u nas spektakle. Będziemy mieć Dziadka do Orzechów, Dwa Królestwa, to są spektakle w czwartek i w piątek. Będzie też Zwierciadło Czasu. I tutaj stawiamy przede wszystkim na dzieci i na młodzież, bo chcemy też taką ofertę do nich skierować. Oprócz tego za tydzień w piątek 13 już zaczynamy trochę świętować walentynki. Też komedia, Cudowna terapia o godzinie 19, 13 lutego.
14 lutego rano giełda kolekcjonerska, czyli jeżeli ktoś w walentynki nie zabezpieczy sobie prezentu dla ukochanej osoby wcześniej, to zapraszam raniutko już od 7 w walentynki do Wojewódzkiego Domu Kultury. Można przyjść na giełdę i kupić coś wyjątkowego. Czy to będzie biżuteria, ponieważ jest bardzo dużo i starej, i nowej biżuterii, takiej też kolekcjonerskiej, czy jakiś inny upominek, jest dużo też porcelany, czy dla panów jest dużo różnego rodzaju gadżetów. Zachęcam, żeby wybrać się w sobotę przed południem do nas, do WDK-u na giełdę kolekcjonerską. No i obecność obowiązkowa na koncercie, który produkuje Wojewódzki Dom Kultury. Zakupiliśmy kilkaset świec, także będzie to taki koncert przy świecach w niezwykłej atmosferze. Przystroimy przepięknie salę teatralną. Najpiękniejsze melodie miłości to jest walentynkowy koncert, tak jak powiedziałam, przy świecach. Wykonawca to Stradivarius. Czy pani, już wyczerpałam swój czas, pani redaktor?
Tak. Nie, ja właśnie chciałam dopytać o wykonawców w tym wyjątkowym koncercie, bo to koncert Najpiękniejsze melodie miłości centralnie w Dzień Świętego Walentego, Walentynki.
Centralnie w dzień Świętego Walentego, więc miłość będzie się unosić w powietrzu. Mam przynajmniej taką nadzieję. To będzie taki koncert romantyczny z melodiami filmowymi. Natomiast wprowadziłam w ubiegłym roku taki nowy format. On nam się bardzo sprawdził i powtarzamy go. Czyli jest możliwość zakupu biletu tylko na koncert albo biletu podwójnego, czyli na koncert połączony z kolacyjką. Nie jest to jakaś wystawna kolacja, kosztuje tylko 40 zł, ale po koncercie będzie można iść na taką kolację. Wprowadziłam coś, czego nie było, czyli jest to biesiadowanie przy wspólnym stole. Czyli osoby, które się nie znały wcześniej, siadają przy wspólnym stole i wspólnie spędzają ten wieczór. Tak robiliśmy jesienią.
Czyli mogą tworzyć pewnego rodzaju środowisko.
Tak, można sobie porozmawiać, poznać kogoś nowego. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy, no to siada też oddzielnie, to nie ma z tym problemu. Ale to jest coś takiego nowego i sprawdza się, ludzie się poznają. I robimy tak teraz i na walentynki, i na Dzień Kobiet, czyli właśnie koncert połączony z kolacją. I te najpiękniejsze melodie miłości, taką będziemy mieć niespodziankę, czyli jedna para otrzyma od nas wielkiego pluszowego misia. I przypomnimy sobie też tą melodię Biały Miś. <laughs> Może ona trochę jest zapomniana, ale kojarzy się na pewno z uczuciami. Także ten koncert 14 lutego serdecznie zapraszamy. Czy coś jeszcze mogę opowiadać, pani redaktor?
Tak, oczywiście, ponieważ ja sobie na przykład tutaj też przeglądając stronę internetową Państwa Wojewódzkiego Domu Kultury, zauważyłam, że na przykład planszówki w WDK-u są w każdą środę miesiąca. Dzisiaj jest środa i o tą inicjatywę chciałam dopytać, bo akurat nie jest w dniu dzisiejszym.
Szanowni Państwo, w Wojewódzkim Domu Kultury, jak zostałam dyrektorem, podjęłam współpracę z ludźmi, którzy się fascynują grami planszowymi i ta współpraca zaowocowała tym, że to jest ostatnia środa miesiąca, pani redaktor, kiedy można przyjść i pograć w planszówki. Zaczynaliśmy od kilku stolików, w tej chwili tych stolików jest kilkadziesiąt. Można po prostu sobie przyjść, godzina 18. Niektórzy przychodzą na godzinę, niektórzy przychodzą na 3 godziny. Są do dyspozycji różnego rodzaju gry. Są to też gry strategiczne, ale też gry takie dosyć proste, więc można przyjść też z dziećmi. I zachęcam, bo to jest taka miła forma spędzania wolnego czasu. Także te planszówki się już przyjęły i na pewno będziemy kontynuować. Ale mamy jeszcze koncerty różne, pani redaktor.
Natomiast tak, koncerty. Co jeszcze pod hasłem koncerty się kryje?
Ponieważ ten luty, zresztą tak jak ostatnie miesiące, jest bardzo bogaty w wydarzenia, dlatego tak przepraszam, że tak nachalnie, ale postaram się jeszcze powiedzieć o kilku propozycjach. Mówiłam, że będzie muzyka filmowa przy świecach, ale to nie jedyny taki koncert, dlatego że w piątek 20 lutego też mamy koncerty przy świecach. Ze względu na duże zainteresowanie są to dwa koncerty, czyli o godzinie 18 i później o godzinie 20:30. Będą to również najpiękniejsze piosenki o miłości, też właśnie koncert przy świecach, tylko już na dużej sali, na sali widowiskowej. Będzie muzyka Erika Claptona, będzie Sting, będzie Phil Collins. Także taki czarujący projekt. Jeżeli Państwo nie macie jeszcze biletów i nie macie planów na 20 lutego, to serdecznie zapraszam.
A później widziałam bardzo ciekawe oferty z okazji Dnia Kobiet.
Tak, tak. Dzień Kobiet też to jest taki czas.
Podkreślicie w sposób taki uroczysty koncertami, wydarzeniami o charakterze kulturalnym, rozrywkowym, popularnym.
W Wojewódzkim Domu Kultury pracuje pani Renata Drozd, która stworzyła program właśnie na Dzień Kobiet, także od kobiety dla kobiet. To jest program, w którym będą śpiewane najpiękniejsze piosenki związane właśnie stricte z kobietami. Tytuł koncertu Brunetki, blondynki. Oczywiście zapraszamy panie o kolorach włosów jakby różnorakim. Nie jest ograniczony koncert tylko do brunetek i do blondynek. Chociaż my byśmy się, pani redaktor, załapały akurat <laughs> na ten koncert.
Pewnie tak. <laughs>
No i to jest taka oferta skierowana do kobiet. Widzimy, jest bardzo duże zainteresowanie, praktycznie nie ma już biletów. I co bardzo cieszy, że jest taka moda teraz w Polsce, to bardzo pozytywnie to oceniam, że kobiety wychodzą w takich dużych grupach, czy to znajomych, czy zawodowo ze sobą współpracujących. Także mieliśmy zgłoszenia, jak były bilety sprzedawane po 15, nieraz nawet po 20 kobiet, które wspólnie wychodzą sobie na koncert. To świetne, uważam, spędzanie wolnego czasu.
I ten koncert jest połączony tak jak w walentynki z kolacyjką, czyli po koncercie zapraszamy do sali lustrzanej, na górne foyer i tam będzie kolacja też właśnie taka kobieca. W kobietach siła.
Serdecznie Państwa Tak, serdecznie Państwa zapraszamy do Wojewódzkiego Domu Kultury. Jeszcze na koniec przypomnę, że drodzy Państwo, w Wojewódzkim Domu Kultury czekają, w recepcji czekają na Państwa bilety. 10 biletów na hasło Radio eM otrzymacie bezpłatnie na koncert karnawałowy połączonych orkiestr wojskowych z Radomia i Lublina, który odbędzie się jutro o godzinie 18 w WDK-u. Bilety trzeba koniecznie dziś odebrać. <laughs>
Tak, bo one znikają bardzo szybciutko.
Dziękuję uprzejmie za tą rozmowę, a do Wojewódzkiego Domu Kultury zapraszała Państwa Magdalena Fogiel-Litwinek, dyrektor WDK imienia Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Rozmawiała Katarzyna Bernat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i chciałam tylko podkreślić, że to jest niewielka część oferty, którą mamy. Także
Odsyłamy do strony internetowej, drodzy Państwo. W krótkiej audycji nie jesteśmy w stanie o wszystkim powiedzieć. Możemy tylko pewne wydarzenia zaanonsować, ale szczegóły na stronie internetowej. Zapraszamy.
Do zobaczenia w WDK-u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Prawdę mówiąc, poranna rozmowa Radia.